Na początku października na placu wokół Miejskiego Stawu w Ostrowi Mazowieckiej rozegrane zostały sztafetowe biegi przełajowe w ramach 19. Powiatowych Igrzysk Młodzieży Szkół Podstawowych i Gimnazjalnych. Młodzi sportowcy mieli do pokonania trasę wynoszącą 800 metrów dla dziewcząt i 1000 metrów dla chłopców. W kategorii szkół podstawowych najlepsze były dziewczęta ze szkoły w Nurze, pokonując szkołę podstawową nr 2 w Małkini Górnej oraz szkołę w Prostyni. W kategorii chłopców najszybciej pobiegli uczniowie ze szkoły podstawowej nr 2 w Małkini, zostawiając za sobą szkołę w Starym Lubotyniu i Ostrowską Jedynkę. Wśród gimnazjalistów zwyciężyły uczennice Publicznego Gimnazjum nr 2 w Małkini. Na miejscu drugim znalazła się szkoła w Jasienicy, a na trzecim szkoła w Andrzejewie. W grupie chłopców zwyciężyła reprezentacja gimnazjum w Starym Lubotyniu. Pozycję drugą zajęło gimnazjum w Andrzejewie, za to trzecie miejsce zdobyli uczniowie z placówki w Zarębach Kościelnych.